Program NaprawiaMY z Veolią jest to nowa propozycja Fundacji Veolia Polska, prowadzona w partnerstwie z Ashoką Polska dla organizacji pozarządowych i grup nieformalnych. Celem tego programu jest stworzenie kawiarenek naprawczych w miastach, czyli takich miejsc, w których mieszkańcy będą mogli się spotkać w miłej kawiarnianej atmosferze i naprawić rzeczy, nadać im drugie życie.
Zainaugurowaliśmy nowy projekt, który się nazywa NaprawiaMY z Veolią. Generalnie, jak widać po mnie, jesteśmy dosyć aktywnie zaangażowani. Podejrzewam, że jestem wymalowana, posiniaczona i mam dziury w, w palcach, ale mamy naprawdę mnóstwo fajnej zabawy tutaj, bo robimy coś jak zwykle pożytecznego, jak to fundacja. Na świecie kawiarenek naprawczych jest około tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset. W Europie ciągle jeszcze ta liczba nie jest wystarczająca. W Polsce idea jest w ogóle nowa. Jedna kawiarenka naprawcza jakiś czas temu pojawiła się w Pile, a w tej chwili będziemy my mieć dziesięć naszych własnych kawiarenek naprawczych, które zostały wybrane na bazie otwartego konkursu grantowego przez bezstronne jury.
So it's a great project because uh, it's uh, in line with circular economy, giving a life, second life to the objects and wasting less. Waste is a real issue today, uh, and we, we have to do something about that.